Cześć Wam wszystkim, z tej strony Wilk. W tej chwili szybko przeprowadzę Wam mini poradnik z rur. Miałem kilka zapytań od kolegi, więc idziemy. Są możliwość układania rur względem wyglądu. Klikamy R i możemy sobie wybrać pionowy albo taśmociąg 2D. Zmieniamy R, pionowy. W ten sposób. W sklepie Awesome można sobie kupić właśnie takie przejściówki przez ścianę, jakie tu widzicie. Można je zdemontować spokojnie. Ładnie to później wykończenie wygląda. Także są takie nakładki. O, można sobie wejść na to nawet spokojnie. Obracać można je. Bierzemy sobie rolką myszy, zanim postawimy, obkręcamy. Na każdą rzecz. Rozgałęźniki są tylko takie w tej chwili grze. Nie ma trójników, tylko na 4 wyjścia. Żeby je ładnie ustawić, to musimy albo tak podejść, a żeby obrócić rolką, to tylko tak możemy zrobić. Ale żeby do góry nogami, albo podchodzimy do już jakiejś konkretnej rury, albo do ściany. I wtedy przypinamy rurę i ciągniemy gdzieś tam. Rurę ciągniemy. Zanim coś postawimy, mamy ten blueprint tej rury, rolka myszy. Obkręcamy w jednej osi, lewy przycisk myszy, obkręcamy w drugą oś. To się też przyda później z względem transportu, tak? Gdzie ten transport jest? Logistyka. Tutaj, w hipertubach. Też możemy sobie postawić podporę, ją obrócić, postawić lewym przyciskiem myszy, jeszcze rolką i postawić przykładowo w ten sposób, pod takim kątem doprowadzić rurę.
Przeciągnąć ją. Rolka w ten sposób. Później jeszcze możemy zrobić sobie w ten sposób. Oczywiście nie ma kolizji, postać może sobie normalnie, spokojnie przeskoczyć. I przykładowo możemy tu wskoczyć i tej rury w ogóle nie widać i gdzieś lecimy do innego pomieszczenia. Myślę, że taki mini poradnik Wam się przyda. Jak macie jakieś inne pytania, to proszę Was w komentarzach piszcie albo do mnie prywatnie na Discordzie. Cześć Wam wszystkim, do następnego filmiku.